Jesteśmy znaczącym polskim producentem akcesoriów meblowych takich jak uchwyty, gałki, wieszaki oraz nóżki. Posiadamy również bogate doświadczenie w produkcji akcesoriów budowlanych, m.in. klamek, szyldów oraz tulei wentylacyjnych. Cenimy indywidualne podejście do klientów. Chętnie dzielimy się swoim ponad 20-letnim doświadczeniem w projektowaniu i wdrażaniu nowych wzorów oraz innowacyjnych rozwiązań technicznych. Nasz dział rozwoju dysponuje nowoczesną drukarką 3D, dzięki której przygotowany szkic nowego produktu możemy szybko zobaczyć w postaci prototypu. Pozwala to na szybkie wprowadzenie poprawek jeszcze przed uruchomieniem produkcji nowego wyrobu. Po zaakceptowaniu prototypu sami projektujemy wysokiej klasy narzędzia do produkcji naszych wyrobów. Sami również produkujemy narzędzia i formy na nowoczesnych maszynach CNC. Daje to gwarancję jakości i powtarzalności produkcji. Gotowe narzędzia wędrują do nowoczesnego parku maszynowego znajdującego się w Toruniu. Na wysokiej klasy maszynach odlewniczych wykonujemy wyroby ze stopów cynku. I tak powstaje surowy wyrób. Jednak to dopiero początek ekscytującej drogi do gotowego produktu. Odpowiednie przygotowanie powierzchni surowego wyrobu jest niezbędne do uzyskania trwałego i powtarzalnego koloru. Jest to ważny etap produkcji, dlatego stosujemy różne metody wygładzania powierzchni, jak polerowanie, szlifowanie i obróbkę wibrościerną. Tak właśnie przygotowany produkt trafia na naszą linię galwaniczną, jedną z najnowocześniejszych w Europie. W pełni zautomatyzowana linia pozwala na jednoczesne wykonywanie kilku procesów galwanicznych, to jest kilku różnych kolorów. Jej wysoka wydajność daje możliwość wykonania kilkuset metrów kwadratowych powłoki na dobę. Przyjmujemy wysoki standard galwanizowania, czyli zapewniamy odpowiednią liczbę i grubość powłok. Jesteśmy także dumni z tego, że tak nowoczesna linia galwaniczna jest w 100% przyjazna środowisku naturalnemu.
Niektóre z naszych wariantów kolorystycznych dodatkowo lakierujemy, aby podkreślić ich wyjątkowy wygląd. Wiemy, jak ważne dla ostatecznego odbiorcy jest wygląd i ergonomiczny kształt produktu, ale także jakość jego wykonania. Dlatego kontrola jakości jest wykonywana na każdym etapie produkcji. W naszym laboratorium badamy m.in. grubość powłok, odporność na ścieranie, korozję i działanie innych czynników zewnętrznych. Odpowiednio przygotowany i zabezpieczony produkt gotowy jest do dalszej drogi. Produkty firmy GAMET trafiają do domu każdego z nas i stanowią wyjątkową dekorację mebli. W naszej bogatej ofercie każdy znajdzie coś ciekawego w stylu nowoczesnym, klasycznym i retro.